Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i tak w dzisiejszym odcinku calutki, ale to calutki dzień spędzimy na tym B M X-ie. Wszystkie czynności, które wykonuję codziennie, będę musiał wykonywać na tym B M X-ie, także na pewno zahaczymy sobie jakąś galerię handlową, porobimy mnóstwo przypału. No i ogólnie spróbuję spędzić ten dzień w jak najbardziej normalny, cywilizowany sposób, będąc na B M X-ie. Ciekawe jak wjadę do kibla na tym. W każdym razie, no, odcinek zapowiada się ciekawie, także nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić Państwa do oglądania, ale zanim zaproszę Państwa do oglądania, oczywiście taki sam czerwony przycisk, jaki widzicie na moim paluszku, zostawcie tam na dole i dołączcie do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo tak, dokładnie jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce.
I zawsze będziemy! Zawsze.
Uspokój się, dredziarz. Nic nie trwa wiecznie.
Wszystko trwa wiecznie.
N- nic nie trwa wiecznie.
Moja sława zawsze będzie trwała wiecznie.
Dobrze, odejdź. Także...
Właśnie, dawaj B M X-a. B M X-a daj.
Zaraz, zaraz, spokojnie, tak? Mówiłem o subskrypcji? Mówiłem.
Zostawcie.
Dobrze, zostawcie subskrypcję, zapraszam Państwa do oglądania.
Tam na dole.
Okej, wszystko zajebiście.
Złaź. Złaź.
Nie, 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 dredziarz. Tak jest, nie popychaj mnie. Furr, nie popychaj mnie.
Bo następnym razem będzie mocniej.
Też widzisz, że się prawie wywrócę.
Jak cię popchnę, to się wywalisz w krzaki.
No ja wiem, przecież widzisz, widzisz.
Tam są pokrzywy. Chcesz wpaść w pokrzywy?
Dobrze, nie chcę wpaść, poczekaj, posłuchaj mnie.
Następnym razem cię popchnę mocniej.
Posłuchaj mnie, założenie filmu jest takie.
Gdzie jest mój B M X?
No właśnie, właśnie chciałem ci to powiedzieć, że nie ogarnąłem ci B M X-a.
Własny, prywatny. Złaź z tego B M X-a, no co ty gadasz?
No nie, no nie.
Jak, ty, jak ja nie będę jeździł, to ty tym bardziej. Jak ty, chcesz, jak ty sobie to wyobrażasz?
No, ja muszę nagrać film, dredziarz.
Chcesz jeździć beze mnie? Na B M X-ie? Ale to ja chcę jeździć na B M X-ie, ty nic nie potrafisz nawet. Nawet nie umiesz podskoczyć na tym B M X-ie. Mój B M X!
Mam to w dupie, ja mam nagrać film.
To jest mój B M X, nie twój.
Nie, ja będę jeździć na B M X-ie, mam to gdzieś. Jak chcesz, to sobie załatw jakoś, mam to gdzieś.
Ale to jak ty chcesz beze mnie nagrywać film? Odcinek chcesz beze mnie nagrać?
Nie no, jesteś ze mną, tylko ty nie jesteś na B M X-ie.
Jak jestem?
Ja jestem na B M X-ie, ty nie jesteś na B M X-ie.
No to... Ale oglądając ciebie na B M X-ie to nie jest żadna frajda, to ja powinienem na nim być, nie ty! Nie nadajesz się, nic nie potrafisz zrobić.
Mam to gdzieś, dredziarz. Mam to gdzieś.
Nic nie umiesz.
Zostaw tego B M X-a do cholery, to jest mój B M X. Ja sobie kupiłem za własne pieniądze, więc jaki masz problem?
To nie jest już twój B M X, to jest mój zaraz będzie.
N- nie, jak chcesz, to sobie załatw.
Ale mam ci go wyrwać, czy mam ci wrzucić w pokrzywy?
Jak chcesz, to sobie załatw.
No to załatwię, załatwię sobie B M X-a. A tego wstać sobie w dupę, będę miał jeszcze lepszego.
Dobra, idź, idź nagrać tego pajaca, idź nagrać tego pajaca.
Nie idę. No ja sobie ogarnę, bez twojej pomocy, żadnej. Co za mną łazisz tak?
Ale dredziarz, co ty robisz? Ale co ty robisz?
O, dawaj B M X-a, masz? Mogę?
Ty! Dredziarz, co ty?
Dobra, weź zejdź z tego B M X-a w ogóle.
Ej, no weź oddawaj, oddawaj!
To jest już mój B M X.
Ty!
Nie, to jest mój! Chamy, najgorsze. Ja to w ogóle na policję zgłoszę. Weź nie nagrywaj mnie w ogóle, weźcie ten pieprzony kamuś. Freeze lepszy na pewno.
Co?
Weźcie, idźcie, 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 nie nagrywajcie mnie, pajacu.
No i gdzie dredziarz?
O, Kamuś. E, ty nie wiesz, co się stało. On ukradł komuś rower.
Słucham?
Dzieciakowi ukradł rower. Normalnie popchnął go i go ukradł.
Że dziecku?
Zabrał, tak. I ten, ten dzieciak powiedział, że na policję to zgłosi, rozumiesz to?
A gdzie on jest? Ja se ze mnie robisz.
Nie, naprawdę, przysięgam. Nie, naprawdę.
Dziecko ukradł rower? Naprawdę ukradł dziecko?
O, zobacz, zobacz, co on tu robi?
Skąd masz ten rower?
Jak on się tu znalazł?
Skąd masz ten rower, się pytam?
Co ty robisz?
Skąd masz ten rower? Skąd masz ten rower?
Chory jesteś jakiś?
Skąd masz ten rower? No pytam.
Ukradłem, to ukradłem, tak?
Słuchaj, uk- ukradłeś ten rower?
No jest mój, teraz jest mój. Nie chciałeś jeździć po przyjacielsku, to też nie po przyjacielsku załatwiłem sprawę.
Ale ty jesteś chyba jakiś niepoważny. Komu on to ukradł?
No takiemu dzieciakowi małemu, nie?
Ale co ci to obchodzi?
Okradłeś dziecko?
Okradłem dziecko.
Okradłeś dziecko!
No tak.
I nie widzisz w tym nic złego? Że okradłeś dziecko?
Nie. A ty nie widzisz w tym złego, że nie, ch- nie chcesz ze mną jeździć normalnie po koleżeńsku, jeździsz sam i nie chcesz ze mną e, w ogóle współpracować?
Nie, ten człowiek jest niepo... Jesteś niepoważny. Dobra, jedziemy stąd.
Mieliśmy po
Dobra, idziemy stąd, nie?
Nie będę z tobą koledzy...
koleżeńsku razem jeździć!
Okradłeś dziecko!
Razem jeździć na rowerach! No i dobrze.
Dziecko okradłeś!
Zro, zgłosisz mnie? Co mi zrobisz?
A czy ja powiedziałem, że ja cię zgłoszę?
Zrobisz.
Mam to w dupie, to jest twoje sumienie.
Co z tym zrobisz?
To jest twoje...
Jakie? Ja nie mam sumienia. Po dzisiejszym dniu nie mam żadnego sumienia. Nawet z tobą nie można się wybrać normalnie na rower. Bo wolisz jeździć sam, a mieliśmy po koleżeńsku sobie pojeździć. Sam wolisz. To sobie wziąłem ten rower, no. Wracaj tu, debilu!
Że skoro nie zareagowali tam u góry, to już w metrze chyba będą musieli zareagować. W sensie jak wjedziemy do środka, będziemy jeździć po...
No to na pewno, ale to jest... Ale to jest popieprzone, nie? To jest chore.
po, po, po... Jak to się nazywa?
Ale człowieku, ty jesteś pierdolnięty?
Dobra, daj spokój. Co, wjeżdżamy do metra?
No tak. Ty też dredziarz?
Dobra, tutaj na pewno dredziarz nie można jeździć, także...
Ja o tym wiem przecież, że tu nie można.
Także zaczynamy jeździć i prowokujemy ochroniarza, dopóki nie zejdzie.
To musimy na niego poczekać, aż zejdzie.
A jak spadniemy?
No to na własną odpowiedzialność to robicie.
Nie jeździcie po peronie rowerami.
Dlaczego?
Ja, ja jestem głuchy.
Słyszałeś? Nie możemy jeździć na rowerach.
Naprawdę?
Pa, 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 kolejne powiadomienie.
Na peron schodzi patrol policji. Proszę natychmiast przestać jeździć.
Czym? Pani nawet nie wie, jak to się nazywa i nie wie, że to rower, i dlatego nie powiedziała.
Ty, bo ochroniarz do nas idzie. Chodź, chodźcie, idziemy stąd, nie. Nie wiem, chodźcie na górę szybko. Ja uci... Kurde, jeszcze policja! Uciekamy stąd! Idź! Jedź szybciej!
Okej, jesteśmy pod Ikea, bo powiem wam, że tutaj są zajebiste, ale to naprawdę wyborne hot dogi. Wiecie za ile? Za złotóweczkę.
Za ile? Za złotówkę?
No a za ile?
Za złotówkę? Śmierdzącego, brudnego yy, hot doga? Taniego takiego?
Pyszne są! W Ikei naprawdę są dobre hot dogi. Lepsze niż w Żabce.
Jakie dobre hot dogi mieliśmy pojeździć? Myślałem, że sobie pojeździmy jeszcze na rowerach, a ty mnie przyprowadzasz tutaj, żeby zjeść jakiegoś brudnego, śmierdzącego, zagrzybiałego hot doga za złotówkę?
Ale jestem głodny. Przyjechałem do Ikei. Dobra, ale, ale ty się chyba już poczułeś. Ale ty się poczułeś.
Ale to, co się poczułem? Nic sobie nie poczułem. Mieliśmy jeździć na rowerze, a nie jeść jakieś tanie hot dogi. Chcesz mnie zatruć? Co jak mi się coś stanie? Za złotówkę? Za złotówkę pogrzało cię?
Ty jesteś niepoważny jakiś.
Nie chcę brać w tym udziału.
Dobrze, chodź, sami zjemy. Ty, ty wiesz, co nie?
Dobra, przestań.
Przecież pyszne są te hot dogi.
No dobra. To są spoko, nie?
Znaczy, tak mi się wydaje, że są... Znaczy, mi bardzo smakują, a A jeżeli komuś nie smakują, no to trudno.
Obrzydliwi jesteście. Co jeszcze może będziecie wpieprzać? Suchy chleb, czarny chleb i czarna kawa?
Dobra, dredziarz, przestań marudzić.
Czarny chleb i czarna kawa. Marudzić?
Idziemy do środka i tyle.
Ruszaj się!
Powiem ci, że dzisiaj zaszaleję. Za dziesięć złotych tutaj da się najeść do syta. I to wszyscy się najemy w trójkę. Zobacz.
Złotówkę? Dwa złote?
Chyba wezmę tego droższego, za dwa złote z dodatkami jest.
Czy to jest jakaś różnica? Ty tandeciarzu, oblechu. Jesteś obrzydliwy, jak możesz takie rzeczy robić na kamerach, pokazywać?
Ale przestań, ludzie tutaj jedzą, no nie widzisz, że ludzie jedzą?
Byś się powstydził, byś się powstydził, chociaż nie pokazywał na kamerach, że tu jesz. Jeszcze przy tych wszystkich brudnych, śmierdzących ludziach, przy tym pospólstwie. Jesteś o okropny, jesteś okropny jeszcze z rowerem.
To jest się poważnie. Dobrze, ale robisz mi wstyd, robisz mi wstyd, rozumiesz?
To ty mi robisz wstyd, że pokazujesz na kamerach jakieś tanie, marne hot dogi za dwa złote. Mieliśmy jeździć na rowerach, nagrać fajny film, a ty wszystko psujesz, nic nie potrafisz zrobić. Mam ciebie dość. Stary, ja nie mogę patrzeć, jak oni to robią, jak oni to jedzą.
Ale jak to robią?
Takie ohydne rzeczy. Jezu, jak oni to wpieprzają, jakby nigdy jedzenia nie
Ty...
Ty,
O, już jest kamerzysta.
widzieli.
zobacz, zajebisty hot dog. Proszę, dredziasty, spróbuj sobie. Mówię ci, rewelacja.
Powiedziałem ci, że nie chcę tego jeść.
Ale to jest rewelacyjne, jak spróbujesz, to potrzymaj na chwilę tylko.
Chcesz dołączyć tak, jak oni wyglądać?
No potrzymaj na chwilę.
Nie. Nie namówisz mnie do tego, żebym to zrobił.
No ale potrzymaj tylko, no na, na razie potrzymaj. Jak nie będziesz chciał, to nie jesteś, potrzymaj. No proszę cię, bo ja chcę zjeść. Ja ci pokażę, że jest zajebisty, patrz. Patrz, jaki pyszny hot dog. Mm.
Fu, czemu ty tak jesz to?
Mówię, to pyszny.
Ale nie mów z otwartą buzią w moją stronę, jeszcze byś na mnie napluł i, i co?
No spróbuj, zajebisty. Mówię ci, że zajebisty.
Ale czemu wy tak obrzydliwie to jecie? Ja nie chcę tego jeść.
No spróbuj, no spróbuj.
No spróbuj, dredziarz tam.
Ale...
Co ci szkodzi jednego kęsa wziąć?
Śmierdzi, nie chcę tego.
No spróbuj, proszę cię, dredziarz. No proszę cię, spróbuj.
Mogę wywalić to do śmietnika?
Nie, no weź spróbuj chociaż e, kęsa, no.
Nie możesz, no proszę, spróbuj.
Dredziarz.
No spróbuj, no co ci szkodzi?
Ale co, obiecasz mi, że to jest dobre, że to nie jest takie złe?
Tak, to jest pyszne.
No kawałek spróbuj.
Naprawdę. Naprawdę pyszne. No spróbuj.
<laughs> Rozwalił się, no!
No dobrze, spróbuj.
Dobra, spróbuj, dredziarz.
No co, do czego wy mnie zmuszacie, no?
No spróbuj, no.
Czemu każesz mi to jeść?
No spróbuj.
Co ty robisz?
Co? Co? Co ty robisz?
Śmieciu najgorszy. Nie będę w to na tym rowerze. Co ty mi każesz robić? Nie będę tego jadł. I to też rzuć. Fu! Jesteście no poważny? Co ty mi kazałeś zrobić? Nie będę uczestniczył z wami w tych filmach, nie chcę na to patrzeć, jesteście obleśni, nie mogę na was patrzeć.
Ale dredziarz, co ty zrobiłeś? Ale hot doga rzuciłeś mu w twarz. Jesteś normalny?
Fu, nie chcę z wami nagrywać tych filmów.
Idź stąd. Ty to, ty to widziałeś?
To ja jestem w szoku, nie?
Ja też jestem w szoku.
Ej, ale patola.
Nie.
Nie, naprawdę, zobacz, ludzie się patrzą, to jest wstyd, zobacz, to on to przy wszystkich zrobił, nie?
Nie, no patus. Ja nie wiem, do czego on się jest w stanie posunąć dalej, nie? Ja nie wiem, co mam o tym myśleć. Ty, mam pomysł. Chodź, może zobaczymy, co on dalej będzie robił.
Nie, ja nie chcę z nim filmu nagrywać, bo w sensie... Ja jestem do tego przyzwyczajony, że on takie rzeczy robi, ale... No trochę smutno mi się zrobiło, w sensie, że nawet nie jestem na niego zły. Zresztą zauważyłeś, że się nie zdenerwowałem. Smutno jest mi po prostu.
No ja rozumiem, no.
Stary, ja jestem trochę załamany, w sensie ten film miał inaczej wyglądać.
No ja też się już zmęczyłem, nie? To już za długo trwa.
Nawet nie o to chodzi, że jestem zmęczony, tylko po prostu to, co zrobił Dredziarz, no przeszło takie no, granice dobrego smaku moim zdaniem.
No ja nie wiem, no co on robi, nie?
To jest chamstwo, co on robi, moim zdaniem.
No patrz, co on robi, nie? Dredziarz, co ty robisz?
Przestań, kurde, proszę cię,
Nie załamuj
Jeszcze się wygłupię.
zepsułeś mi cały dzień.
mnie. To ty mi psujesz dzień codziennie zawsze. Nie możesz, napij się ze mną, mam coś dla ciebie. Martwisz się, jesteśmy przyjaciółmi. O co ci chodzi? Nie napijesz się ze mną?
Dredziarz, ja muszę potem wracać autem, proszę cię.
Ale jesteś... Ale nie obchodzi mnie to. Nie umiałeś nawet jeździć na rowerze. Co ty sobą reprezentujesz?
Stary, cały dzień mi zniszczyłeś, rozumiesz?
Co ty sobą... Nic nie pokazałeś.
Ja miałem ciebie za przyjaciela, naprawdę miałem ciebie za przyjaciela.
Na... Nie, nie zamartwiaj się, trzymaj w łapy, napijemy się razem.
No ale Dredziarz, ty jesteś pijany, czy co ty robisz?
A co cię to obchodzi, czy jestem pijany?
Ale ja nie napiję się z tobą. Dredziarz, ja wracam
Czy ja jestem
Ale odejdź ode mnie.
autem.
pijany?
Rozumiesz, wracam
Ale nie podchodź do mnie.
A ty jesteś pijany?
autem.
Nie podchodź do mnie.
Ja nie jestem. Co ty sobie zrobiłeś w maskę? Jak ty wyglądasz?
Ale co ty zrobiłeś?
Dobra, nie chcesz pić, to ja się napiję.
Dobra, yy, ja zakończę ten... No, proszę, Dredziarz, proszę, daj mi zakończyć film.
Wyłączy się ta kamera i napijesz się ze mną, tak? Czy nie?
Ty, nie dotykaj mnie, co?
Dobrze, dobrze, słyszysz?
Dredziarz. On jest jakiś popieprzony.
Dobra, ja odkładam zaraz ten rower, to wszystko, kończę twoje challenge.
Dobrze, yy, kończę ten film, przepraszam państwa, przepraszam państwa za to, chciałbym przeprosić, bo...
Niepotrzebne. Niepotrzebne są twoje challenge i niepotrzebne są takie filmy, bo nie trzeba ich nagrywać.
Prze przepraszam, yy, widzimy się już jutro, do zobaczenia.